Piękny dzień. Ja za kilka godzin jadę na lotnisko, ale robię jeszcze ostatnie zakupy. Jeszcze perfum następnych dokupiłam na prezenty. No i zobaczcie mój samochód. Dwie walizki tutaj. Dwie walizki tutaj. A u nas cały czas taka piękna pogoda. Ale jutro już ma się oziębić. Ma być 11, 12, 9, 10, coś takiego. Ale za to w Polsce ma być cały tydzień piękny. Także w Polsce ma być do 22 stopni i słonecznie cały tydzień, także chociaż to i dobre. Jakie piękne kolory tych drzew. Teraz normalnie tutaj zasnę. Już jadę godzinę 15, a nawet nie jestem jeszcze w połowie drogi. No za chwilę zjadę z tego highwaya to hell. Wjeżdżam na płatną autostradę. Pieprzyć to. Normalnie dajcie spokój. Już ponad półtorej godziny jadę. Także dzięki Bogu za płatne autostrady. Księżyc dzisiaj przypał. 2,5 godziny, żeby tu dojechać. Po prostu masakra jakaś. Nic, idziemy na lotnisko. Thank you very much. <laughs> Thanks so much. Yeah, you have a good Thanksgiving. Dawno tutaj nie byłam, bo aż od kwietnia. Chyba nigdy nie miałam, od kiedy mieszkam w Kanadzie, takiej długiej przerwy pomiędzy podróżami. Jakie ładne buciczki, muszę.
Bo przeważnie gdzieś co 2, 3, czasami co miesiąc gdzieś jeżdżę. I to jest pierwszy raz, kiedy powiedziałam nie. Będę całe lato w Kanadzie. I dotrzymałam słowa. Co tutaj się pozmieniało? Promocja tej wody toaletowej Milion. Aż o niej zapomniałam. Mam chyba dwie je w domu. Kurczę, ja lubię je bardzo, naprawdę. Fajne są. Pobyłam z 2 godziny w lounge, trochę odpoczęłam, bo tak od rana, od 6 lecę. Ale tam jedzenie jest tak beznadziejne strasznie. Co my tutaj mamy? Duty free jak duty free. Tutaj w tym Chanelu nie mają tych exclusives. Chciałam w końcu kupić sobie taką wielką butelkę jednego z tych zapachów, ale nie widzę, żeby mieli. Trzeba będzie iść do Holt and Renfrew. Pewnie mieli taką fajną paletę wiosenną, a z cieniami, ale to chyba była tylko taka sezonowa. I już jej nie widzę. Chciałam kupić, ale nie mieli. Znaczy mieli tylko na displayu, a skończyła im się. Moja stylizacja na lot. Moja koleżanka się śmiała, że spodnie jak od piżamy, ale żeby było wygodnie. Już zaraz chyba będą robili boarding, także muszę iść. Ale ciekawa jestem, jaki to będzie, w jakim stanie będzie ten samolot w ogóle. A tu jest cała ekspozycja Jo Malone. Fajne są te ich zapachy, naprawdę. Jaki fajny samochód. Tym razem lecę za gate'a 79, także pomału będę posuwać się w tą stronę. No i ta słynna tutaj już instalacja, która jest już tutaj kilka lat i zawsze przeważnie pojawia się na moich vlogach tutaj za Toronto Airport. I tutaj można sobie pokrzyczeć.
That's cool. Jaki odgłos? Jak w telewizji albo w katedrze. I moja brameczka jest gdzieś tam. 79, ok. Niby ma być już boarding za 5 minut. Zobaczymy. I zmienili gate z 79 widzę na 81. Także zobaczymy, czy ten samolot już tutaj jest. I jak ten samolot w ogóle wygląda. Stoi jakiś tam. Ciężko go zobaczyć za bardzo. Tak, Dreamliner moja dupa, jak to mówią tutaj w Kanadzie. Dreamliner my ass. Nie tego wieczora niestety. Samolot jest o godzinę spóźniony. Także pokręcę się tutaj, nie wiem, nie chce mi się wracać do lunch, ale może powinnam, ale tędy jeszcze nie szłam. Tu też są fajne odgłosy, a tu nikt nie chodzi. Uuu, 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 uuu. Wreszcie, wreszcie, wreszcie. Co to za samolot? Mało go widać. A tutaj znowu kolejka. Tak wygląda. A zwykły, normalny 767. Ups. Talking to myself. <laughs> Hello. Oh, I have my little ritual. My ritual to tap the plane.
Thank you.
3H.
3H, it's gonna be to the other side.
Yeah. Okay. Hello. Hi. Yeah. 3 H. Okay. Moje siedzenie. Better than I expected. Także dobrze wygląda. I siedzenia wyglądają tak w tym. Proszę. Okej. Może być. Nie jest tak źle, jak myślałam, że będzie.
Troszeczkę jest tak jakby taki angle, znaczy taki pod takim kątem to będzie to łóżko. Niestety, ale no mogło być gorzej. Mam pojedyncze siedzenie, także jest ok. Nowa kosmetyczka, inna niż ostatnio. Już jesteśmy dużo spóźnieni.
Ladies and gentlemen, very good evening from the flight deck captain speaking. My name is Sergio Esteves. On behalf of LOT Polish, as well as the entire crew, I'd like to welcome you all on board of our Boeing 767-300 series. LOT Flight 46 on this service to Warsaw. Flight time 8 hours 5 minutes. Very good flight conditions. According with the forecast, we only expect short periods of light turbulence, which is, as you all know, perfectly normal. Even though, and because your safety is our primary concern, we kindly request you to please be seated with your seatbelts fastened every time the seatbelt sign is on. Please accept our apologies for the delay on our departure this evening out of Toronto. Reason for the delay is the late arrival of the aircraft from the previous sector. Once again, please accept our apologies and thank you very much for understanding.
No.
Thank you very much as well for choosing to fly with LOT Polish once again.
Can I have a glass of wine? Champagne.
In the meantime, please sit back, relax, and enjoy your flight.
Champagne? Yeah.
Thank you.
Obrigado. Załoga jest portugalsko-polska.
Dzisiejszy rejs jest wykonywany samolotem linii lotniczych EuroAtlantic dla polskich linii lotniczych LOT.
Nie jest źle.
Solaris mają ulubione moje wino białe. Nie, wina zawsze mają dobre selekcje win. Okej, ale ten lot się opóźnia i opóźnia i opóźnia.
Także ogólnie nie jest źle. Jest o wiele lepiej niż przewidywałam. Łóżko jest w miarę poziome, także mam nadzieję, że prześpię się troszkę, kilka godzin.
Local time is 35 minutes past 2 p.m. This means 6 hours more than in Toronto, and the outside temperature is 12 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelts fastened until the sign has been turned off and the aircraft has come to a complete stop.
No, jestem znowu w Warszawie. Jak ładnie podłoga się błyszczy. Proszę. Także lot był bardzo dobry. O wiele lepszy niż myślałam, że będzie. W zasadzie to siedzenie, powiem wam, że podobało mi się lepiej niż to w Dreamlinerze, bo w Dreamlinerze zawsze się z kimś siedzi obok. A tutaj były właśnie takie pojedyncze suites. Także bardzo fajnie. Samolot był w miarę niezniszczony, przynajmniej w środku. I nie no, w porządku było. Także nieraz tak bywa, że myślicie, że nie będzie dobrze, a jest lepiej niż myślicie. No i tak.
Masakra z tymi walizkami. Oj, który to samochód? Tam mruga. Okej, zobaczmy go. Jak pan zobaczył tutaj, ile mam walizek, to mówi, o, będę musiał dać pani kombi. Także wypożyczyłam <laughs> malutkiego Fiata 500, a dostałam taki. Tylko kurde, on jest duży, jak tutaj na te polskie warunki. Mam nadzieję, że nie będę miała problemu z parkowaniem, bo tutaj jest tak zawsze ciasno, Boże. I jedziemy. Wyjeżdżam z Warszawy. Proszę. Dojeżdżam ostatnie kilka kilometrów. Ale z Warszawy tutaj to jest jakieś, nie wiem, około 500 kilometrów. Zajęło mi to 4 godziny. To znaczy miejscami jechałam bardzo, bardzo szybko. To mi się bardzo podoba, bo w Kanadzie to już bym pełno mandatów zapłaciła pewnie. Bym się wlokła w Kanadzie ten dystans cały dzień. A tutaj jechałam tak 160, średnio 150 jechałam. 160, nawet 170. Tylko koło Poznania, znaczy w Poznaniu samym musiałam zwolnić, no bo Poznań jak zwykle rozkopany. To miasto to chyba nigdy nie skończą remontować. No to taka piękna droga w lesie. Bardzo taka wyboista. To nie są moje rodzinne strony, to są moje mamy rodzinne strony. Także najpierw jadę tutaj, bo mamy spotkanie rodzinne, mamy chrzciny.